Zanim w fabryce powstanie nowa linia produkcyjna, można ją najpierw zbudować wirtualnie. To właśnie cyfrowy bliźniak, czyli szczegółowa symulacja procesu w komputerze odwzorowująca prawdziwą instalację. Inżynierowie mają więc szansę przetestować całą linię, zanim pojawi się jeszcze pierwszy element na hali. Dlaczego to takie ważne? Po pierwsze, pozwala uniknąć kosztownych błędów projektowych. Po drugie, ułatwia planowanie, bo widać, które elementy są najsłabszym punktem procesu i gdzie przydadzą się bufory. Po trzecie, skraca proces uruchomienia, bo wiele problemów rozwiązuje się jeszcze na etapie symulacji. Cyfrowy bliźniak daje też możliwość porównania różnych wariantów. Na przykład, co stanie się, gdy dodamy dodatkowego robota, zmienimy zasięg chwytaka lub przyspieszymy przenośnik. Takie decyzje podejmuje się na podstawie danych, a nie przypuszczeń. Cyfrowy bliźniak to coś więcej niż tylko ładna wizualizacja. To pomocne narzędzie, które pomaga inwestorowi upewnić się, że wszystko działa poprawnie, zanim wyda setki tysięcy złotych na fizyczne urządzenie.